Witajcie moi kochani, witajcie moi drodzy. Dzisiaj krótkie słowo dla Kościoła, a więc nie krótkie słowo tym razem dla ludzi szukających Boga, szukających prawdy, szukających Chrystusa, ale dla Kościoła, czyli do wszystkich nawróconych, do wszystkich nowonarodzonych w duchu, żyjących dla Jezusa Chrystusa. Kochani, króciutko. Bardzo martwi mnie wszelki podział w Kościele. Wielu moich przyjaciół, wielu, kilku, może lepiej powiem tak, których nazywałem braćmi, dzisiaj poszło naprawdę bardzo dziwnymi nurtami, zajmuje się bardzo dziwnymi rzeczmi. Kochani, dostrzegam dzisiaj kolejną pandemię w Kościele. Dostrzegam nowy twór ewangelistów, tak zwanych, nie wiem, ewangelistów koronowych czy ewangelistów covidowych. Jakaś dziwna zasada straszenia braci, straszenia wszystkich w Chrystusie, przekazywanie każdej nowinki o koronawirusie. Bardzo dziwni ewangelizatorzy. Bardzo mnie to dziwi, że tacy kaznodzieje powstają. Naprawdę powinni się mianować kaznodzieją covidowym. Może to by dla nich pasowało. Wszystko, co mówią, wszystko, co piszą, wydaje im się i mówią, że są postawieni przez Boga jako, nie wiem, strażnicy. Kochani, co się dzieje? Z czym my mamy tutaj do czynienia? Przychodzą do mnie ludzie wystraszeni, przestraszeni, zachwiani właśnie takimi informacjami. Kochani, do czego to prowadzi? Jeżeli jesteś takim, który to robi, który to głosi, co robisz? Kochani, czy nam dano kiedykolwiek co innego albo kogokolwiek innego niż Jezusa Chrystusa do zwiastowania jako dobrą nowinę dla wszystkich ludzi? Skąd więc, jaka domena, jaka idea stoi za tymi ludźmi, którzy zajmują się w tym dniu, w tych czasach, kiedy rzeczywiście jest za minutę 12, tak? Czyli przed przyjściem Pana. Zamiast tym bardziej pokazywać światu wyjście z tego, wskazywać owszem to, co się dzieje na proroctwa biblijne, jak się to wszystko spełnia i uczyć o Chrystusie, mówić tylko i wyłącznie o Chrystusie, oni jak gdyby zmienili obóz i stali się ewangelistami covidowymi. Bardzo dziwna rzecz. To tak jakby w pierwszym wieku apostołowie czy jakikolwiek nie wiem, głosiciele staliby się głosicielami przeciwko Rzymowi, tak? Bo Izrael był w zaborze rzymskim. Mieli przepowiedziane, że mogli dojść do tego według proroctwa w 70 tygodniach, że w 70 roku naszej ery zostanie zburzona Jerozolima. Mieli wyraźnie powiedziane, mają uciekać w góry. Mogli więc wszystko, co robić, głosić o tym, tak? Przestrzegać. Natomiast nic takiego nie znajdziesz w Biblii. Zawsze, cokolwiek się działo, jeśli chodzi o prawdziwych sług Bożych, cokolwiek się działo złego, zawsze głosili Jezusa Chrystusa. Bezmiennie i zawsze jedno i to samo. Dlatego ja się pytam, co się dzisiaj dzieje, że przychodzą do mnie ludzie przestraszeni, nie wiedzą już, co z nimi będzie, co z ich rodzinami będzie. Mówię tu o chrześcijanach. Moi drodzy, co się dzieje, co się stało? Albo kogo my dzisiaj w ogóle nazywamy ewangelistą? Jak ktoś może mianować siebie ewangelistą, głosząc COVID-a? Bo tak trzeba powiedzieć. Wejdźcie na konto, na profil takiej osoby i zobaczcie, czym ona karmi ludzi. Od miesięcy, od długiego czasu jest tam tylko COVID. Są tam obozy, są tam szczepionki, są tam chipy. Nic innego. Więc ja się pytam, czy to zbliża ludzi raz, czy w ogóle ta osoba głosi jeszcze Chrystusa osobom nienawróconym? Czy ten czas dla nas nie jest dany po to, byśmy się obudzili rzeczywiście i tym bardziej głosili Jezusa Chrystusa ludziom, którzy nie wiedzą, co ich spotka? Oni nie tylko nie głoszą tym ludziom Chrystusa, ale straszą wszystkich braci, którzy są w Chrystusie. Do tego stopnia, że wielu braci, a zwłaszcza tych nowych, nieutwierdzonych, nie wie już, w co wierzyć, ani jak wierzyć. Czy zostaniemy przed tym uchronieni? Czy będzie pochwycenie przed wielkim uciskiem? Mają taki napływ i natok informacji, że szykują się po prostu wszystko, co robią, mówią tylko i śledzą to, co się dzieje w odniesieniu do COVID-a. No i ja się pytam, czy to jest dobra droga? Czy to jest to, co nam wyrysowano? Pomyślcie sobie teraz, gdyby to był pierwszy wiek, żyliby apostołowie, co by zrobili apostołowie, waszym zdaniem? Myślę teraz na przykład o apostole Pawle, apostoł dla narodów. I pisałby codziennie, robiłby takie posty, nagrywałby się codziennie o covidzie.
Tak? Codziennie co czeka Kościół, codziennie nowinki covidowe. Pomyślcie logicznie, kochani, co by zrobili apostołowie. I słuchajcie, sytuacja w pierwszym wieku była bardzo trudna. Tylko jeszcze raz, Żydzi byli pod okupacją rzymską. Działy się złe rzeczy. Bracia byli wywlekani z domów, byli zabijani na arenach, byli paleni na stosach, ale jakoś nie widzę, by apostołowie się na tym skupili. Cokolwiek się działo, cokolwiek na nich spadło, Jezus Chrystus mówi, jak pójdziecie do sądu, nawet wtedy się nie martwcie, na przykład co będziecie mówić, bo to wam będzie dane w tej chwili z Ducha Świętego. Wszystko, co mamy robić, obojętnie jak ten świat się zakręca i wokół czego się zakręca, mamy głosić Jezusa Chrystusa. Nic więcej nie dano tobie ani mi jako niewolnikowi. Ja się pytam, co nam dano jako niewolnikowi? Kto jest światłem tego świata? Ewangeliści covidowi? Oni nawracają do Chrystusa? Kochani, zastanówcie się, mówię to z przerażeniem, bo tak jak mówię, niektórzy bracia, których do dzisiaj kocham, ale z którymi się moje drogi rozstały, działają w sposób dla mnie niezrozumiały. Nie rozumiem tego, kochani. Nie potrafię się z tym utożsamić. Mój duch nie potrafi się z tym utożsamić. Mam pokój Boży w sobie, mam pokój Chrystusowy, który mi obiecał Chrystus, że da nam pokój, nie taki jak ma świat. Czyli możesz mieć pokój, bo masz dużo pieniędzy, masz jakieś plecy politycznie i tak dalej. Wielu ma z tego pokój, który nie jest pokojem, bo to wszystko może też upaść. Ale pokój Boży, pokój Boży, pokój Chrystusowy jest takim pokojem, że jak mi teraz spadnie, no nie wiem, gwiazda przede mną, ja pójdę dalej. Ja pójdę dalej i będę głosił Chrystusa. A więc, kochani, zastanówmy się, co w tym momencie mamy robić. Rozmawiałeś już o Chrystusie swoją rodziną, która jest nienawrócona? Próbowałeś dotrzeć za wszelką cenę do tych, których kochasz, a są poza Chrystusem? Czy masz możliwość rozmowy o Chrystusie w pracy, w szkole, sąsiadom? Więc zadam takie pytanie, czy masz się zająć covidowymi nowinkami, czy masz ratować tych ludzi? Masz im pokazać dobrą nowinę, a nie to, że na nich to wszystko spadnie, bo to na nich spadnie. Czego my się boimy? Co my robimy? Kochani, co my robimy? Jak takie osoby mogą mianować się, że działają w imieniu Boga, że to Bóg ich postawił jako strażników antykowidowych? Do tego powołał Bóg dzisiaj Kościół?
Oj, kochani, błogosławię was w imieniu Jezusa Chrystusa. Każdy, kto się lęka, kochani, nie mamy się czego lękać. Miłości nie ma lęku. Ja ufam w pełni mojemu Panu. To się wszystko dzieje wokół. Ja dalej głoszę Chrystusa. Ja dalej pomagam ludziom przyjść do Chrystusa. Ja dalej wykładam Słowo Boże. I nie jest to wywyższanie, bo ty powinieneś robić to samo. Ty powinieneś robić to samo, dlatego że wszyscy mamy ten sam obowiązek. W Jezusie Chrystusie jesteśmy członkami jednego ciała. Do jednego zadania. Jest tylko jedno zadanie, Jezus Chrystus. Natomiast strach, straszenie, zastraszanie, stanie się ewangelistą covidowym. Dziwne czasy, kochani. Naprawdę skupmy się teraz na naszej relacji z Bogiem, z Chrystusem, na mówieniu o Chrystusie, o nawracaniu. Bo jeśli my przestaniemy, kamienie zaczną krzyczeć, kochani. Żeby nam nie było wstyd. Mówię to w paraboli. Kochani, błogosławię was. Mam nadzieję, że dla wielu was ma sens to, co mówię. Tylko skupcie się, kochani, na tym, co mówi Słowo Boże. Co możecie zrobić dla Chrystusa? Co możecie zrobić, by głosić dobrą nowinę? Nie strach, że ci obetną głowę. Pójdź do sąsiada i powiedz mu, nawróć się do Jezusa Chrystusa, jeszcze cię tylko czeka obcięcie głowy i będziesz zbawiony. To jest dobra nowina? Taką nowinę nauczyłeś się ze Słowa Bożego? Czy taką nowinę głosili apostołowie? Kochani, zastanówmy się, czy my głosimy dzisiaj dobrą nowinę, czy straszną nowinę, czy covidową nowinę. Nowinę bez głowy, chrześcijanie bez głowy. Oj, pozdrawiam was, kochani, w imieniu Jezusa Chrystusa.